Przegrywamy 2-0 w Łomży. Krótką ocenę poprosiłbym tego spotkania.
No na pewno myśleliśmy, że ten mecz będzie się dla nas inaczej układał. No, straciliśmy bramkę bardzo szybko po kuriozalnej sytuacji. Myślę, że takich bramek na tym poziomie nie mamy prawa tracić, bo to ma zawsze wpływ gdzieś na przebieg tego meczu. Natomiast mieliśmy jeszcze 87, 87, 86 minut na to, żeby te losy tego meczu odwrócić. Wiedzieliśmy doskonale, że Łomża jest zespołem, który stara się bronić na własnej połowie, która wychodzi z szybkimi atakami. Staraliśmy się gdzieś wrócić do gry po tej straconej bramce. Natomiast w 15 minucie dostajemy bramkę na 2-0 po właśnie jednej z takich szybkich ataków i tak naprawdę było ciężko zdobyć tą bramkę kontaktową. Oczywiście staraliśmy się, stwarzaliśmy sobie sytuacje, może nie były one jakieś stuprocentowe, natomiast było kilka tych sytuacji i na pewno gdybyśmy bramkę kontaktową strzelili troszeczkę szybciej, to myślę, że może by losy tego meczu wyglądały troszeczkę inaczej. Natomiast na dzień dzisiejszy jesteśmy na pewno bardzo mocno rozczarowani, ponieważ jest to trzeci mecz. Chcemy wygrywać te mecze, chcemy zdobywać te punkty, chcemy zdobywać przede wszystkim bramki. No cóż, dzisiaj się nam po raz kolejny nie udało. Jest to trzecia kolejka. Mamy nowy zespół. Widać jeszcze, że gdzieś te braki u nas w zespole istnieją. Na pewno wyciągniemy z tego meczu konsekwencje, bo czas najwyższy zrozumieć, że tutaj trzeba zacząć punktować w każdym meczu. No i cóż, mamy w środę najbliższy mecz, musimy ten mecz dobrze przeanalizować, no bo tak jak już powiedziałem, takich błędów jak dzisiaj nie mamy prawa w żadnym meczu następnym popełniać, grając z zespołami, które są czy wyżej w tabeli.
W trzecim meczu tracimy dwie bramki, w drugim meczu z rzędu nie strzelamy. To nad czym teraz będziemy pracować? Nad obroną czy bardziej nad strzelaniem tych bramek?
Ja myślę, że tu nie ma co jakby rozdzielać tego, czy musimy pracować nad obroną i atakiem. My staramy się pracować zarówno jak nad obroną, jak i nad atakiem, natomiast no też my, analizując te bramki, które straciliśmy, nie wpadały one po jakichś sytuacjach, gdzie zespół drużyny przeciwnej przeprowadza jakiś atak pozycyjny, natomiast bramki wpadają ewidentnie po błędach technicznych naszych i tu bym się raczej nad tym zastanowił, bo no, takich błędów na tym poziomie nie mogą zawodnicy popełniać, bo jak sami widzieliśmy, każda taka strata czy jakieś niecelne podanie, zwłaszcza na własnej połowie, kończy się bramką, więc tutaj na pewno musimy nad tym się zastanowić. Natomiast jeżeli chodzi o grę ofensywną, to na pewno staramy się utrzymywać w piłce, na pewno staramy się stwarzać sobie te sytuacje, natomiast no, tak jak już powiedziałeś, brakuje nam gdzieś skuteczności wykończenia, tej zimnej krwi już w samym polu karnym przeciwnika.
5 minut do końca, a gramy w przewadze jednego zawodnika. Pan decyduje się dopiero na grę trzema obrońcami, nie za późno?
Znaczy się nie, mieliśmy to zaplanowane. To, że przeciwnik grał jednego zawodnika mniej, to w ogóle nie było widać na boisku, ponieważ oni się praktycznie całym zespołem bronili od 15 minuty, więc tutaj starali się zagęszczać środkową strefę boiska. Bardziej chcieliśmy tutaj przesunąć Łukasza Gwiazdę do przodu po to, żeby te wszystkie dośrodkowania gdzieś mogły ewentualnie trafić do niego. Natomiast zareagowaliśmy w ten sposób, że przesunęliśmy Michała Danielczyka troszeczkę wyżej, więc graliśmy na jednego defensywnego pomocnika. Może tego z trybun nie było widać, natomiast mieliśmy takie założenia.
W meczowej 18 zabrakło dzisiaj Roberta Hirsza. Czy jest szansa, że w środę Robert zagra?
Myślę, że jest szansa. Robert miał lekki uraz stawu barkowego, natomiast od 2 dni trenuje na 100% i myślę, że w środowym meczu będziemy już mieli go do swojej dyspozycji.